Siemano widzowie, minęło ponad dwa miesiące od momentu, kiedy właśnie przestałem nagrywać na YouTubie. Wiele osób się zastanawiało, o co chodzi, co jest ze mną, co się dzieje i tak dalej. I w tym odcinku generalnie w skrócie postaram się wam wytłumaczyć właśnie, co się działo przez ostatnie dwa miesiące. W sensie nie będę mówił wam szczegółów, ale generalnie dlaczego postanowiłem zrobić taką przerwę i dlaczego postanowiłem w tym momencie wrócić. Nie wiem generalnie, jak to będzie z zasięgami, bo dwa miesiące to jest spora przerwa, ale generalnie widzowie chciałem wam powiedzieć, żebyście wyczekiwali już piątku, bo naprawdę lecimy z grubej rury. Ale no, pewnie teraz zapytacie, co się działo i co ze mną było. W skrócie wam mogę powiedzieć generalnie, że było ze mną źle. I nie mówię, że teraz jest ze mną dobrze, bo, bo wcale nie jest, ale generalnie szczegółów nie chciałbym podawać, może nie wiem, kiedyś wam w przyszłości coś powiem i tak dalej, o co chodziło. Ale no, wtedy kiedy ciągle nagrywałem generalnie na YouTubie, miałem już tego powoli dosyć, robiło się to dla mnie takie monotonne, robiłem to na siłę i tak dalej, więc zrobiłem sobie ogólnie przerwę, której się bym nigdy nie spodziewał, że w ogóle zrobię. Ale po paru miesiącach poczułem właśnie jej, że jakby część mnie zniknęła wraz z końcem właśnie nagrywania na YouTubie. Nie wiem, no czułem, że tak, kurczę, zostawiłem was wszystkich, zostawiłem kanał, zostawiłem godziny pracy, setki godzin pracy, jak nie tysiące godzin pracy i wracam z taką nową motywacją, nową chęcią do nagrywania i tak dalej. I jeszcze widzowie chciałem poprosić, żebyście wpisywali kod BANANO w sklepie, ponieważ bardzo dawno go nie promowałem i prawie nie mam na nich wspierających. No i wyczekujcie widzowie piątku, ponieważ wracamy z nową energią, a ja co, będę się z wami żegnał i do zobaczenia, siemanko!